Siemanko, widzowie, dzisiaj chcę wam pokazać moją kolekcję, tak, taką kolekcję, czyli PS4 to i potem na dole. Najpierw mamy Need for Speed Payback, Cyberpunk, Call of Duty, GTA 5, tu mamy Tony Hawk, Assassin's Creed, Uncharted 4 i kolekcja Nathana Drake'a. Teraz wejdźmy trochę w PS2. No a tutaj mamy Resident Evil. Jezu, muszę trochę. Mamy no Conflict Global Storm. Może wam tutaj pomogę. Conflict Global Storm, Need for Speed Most Wanted, SOCOM AS Navy Seals, Medal of Honor Rising Sun, Killzone, Tekken 4, Tekken Tag Tournament, NBA Live 07, MotoGP, Soul Calibur 2, Star Wars Episode 3, The Revenge of the Sith, Devil May Cry 1, Devil May Cry 2, Devil May Cry 3, Dragon Ball Z, Budokai 3, Ratchet and Clank, Gran Turismo 3 Aspect i tam Władca Pierścieni Powrót Króla. Teraz tu na dole mamy, co to jest? Mamy Crash Bandicoot 3, to chyba jest, znaczy nie wiem, która to jest część, ale wiem, że to jest Crash Bandicoot Warped. Johnny Bazu Tone tu. To odstawmy. Co my mamy tu? Casper, Gran Turismo, Hogs of War, Future Cop, LAPD, Hugo 2, Toka, Turning Cars, Spider-Man 2, Enter the Electro. Już tu mamy? Resident Evil 3 Nemesis, Ray Tracer, Music, czyli tworzy tam muzykę w tej grze. Spyro 2, Gateway to Glimmer, Spyro the Dragon, z demo Silent Hill chyba, Tony Hawk Skateboarding, Fighting Force, tutaj Resident Evil 2, FIFA 99, FIFA 97, mapy Talismania, tu mamy Metal Gear Solid, no i tutaj mamy jeszcze, co tu mamy? Final Fantasy VII i Final Fantasy VIII, Tekken 1, Tekken 3 i Bugs Bunny, ach, no, Bugs Bunny. No i to moja kolekcja, no. Co można powiedzieć? No reszta jest w pudełku tym jednym, ale niektóre gry nie gram, więc no. To tylko to moja kolekcja jest gier. No to nieźle, to pa.